Hej, ekipo Brainrot! Witajcie z powrotem w strefie zabawy. Dziś wkraczamy do świata włoskich zwierzaków z Brainrotem. Wyzwanie brzmi: zgadnij brainrot zwierzaka po emotkach. Zanim zaczniemy, kliknijcie przycisk subskrypcji. Gotowi na test umiejętności emoji? No to lecimy. Spójrz na te emotki. Co o nich sądzisz?
Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya
Co te emotki próbują przeliterować?
Udin din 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 dun, madin din din dun, merupakan sosok jeruk yang memiliki
Jaki mem reprezentują te emotki?
Bri, bri, bicus, dicus, debicus.
Jak brzmi twoja odpowiedź?
Ballerino lololo. Ballerino lololo, frappè muscoloso.
Czy potrafisz dostrzec trzy sprytne zmiany między tymi dwoma obrazkami? Świetna robota! Udało ci się! Czy potrafisz zgadnąć nazwę tego brainrot zwierzaka?
Ta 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 ta. Sahur, ada kejadian misterius.
Znasz poprawną odpowiedź?
Matteo! Matteo!
Czy rozpoznajesz ten mem?
Garam mararam raraman mararaman dan madu dung dung dung.
Czy rozpoznajesz ten film po emotkach?
Le rulle, rulle, rulle. Penguinelli cactusini. Questo strano.
Która emotka wyróżnia się z tłumu? Znalazłeś ją! To pingwin! Spróbuj odgadnąć ten mem tylko po emotkach.
Ketupat kepat prekupat kupat kepet kepot adalah ketupat hantu yang berasal
Czy zgadniesz tego mema z brainrotem?
ballerina cappuccina. Mi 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 mi.
Co sądzisz o tym brainrot zwierzaku?
Top tobi top top tobi top top tobi top. Bukanlah unta biasa.
Który to brainrot zwierzak?
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim, nel bosco fitto e misterioso.
Który z tych elementów idealnie kończy układankę? Poprawnie, to element numer trzy. Czy potrafisz rozwiązać tę zagadkę z emotkami?
Boneka Ambalabu. Entitas jahat yang banyak meresahkan masyarakat.
To trudna zagadka. Dasz radę?
Capu capu cappuccino assassino! Assassino!
Co te emotki próbują powiedzieć?
Luli Orangiuli. R R R. Tigre Luci Orangiucci.
Jaki mem przedstawiają te emotki?
Bombombini Gusini. Fratello bombardiro crocodilo che svolge
Spróbuj znaleźć wyjątkowego misia wśród tych emotek. Brawo, udało się! Gotowy, by zgadnąć tę postać?
Baloni Lulilolli. Capibarello Cocossini. È molto
Jaki mem przychodzi ci do głowy, gdy widzisz te emotki?
Scimpanzini Cocossini. Wa wa wa. Pup pup.
Czy rozwiążesz tę emoji zagadkę?
Lirili larila, elefante nel deserto che cammina qua e là. Con la sua conchiglia e un
Masz jakiś pomysł na to?
Trippi troppi, troppa trippa. Tre topi trotterellano, tra tromboni.
Czy znasz tę włoską postać z Brainrotem?
Bobrito bondito? El bobrito gangsterito, banditelli don Bob.
A co powiesz na tę?
Scimpanzini bananini, wa wa wa, bananucci.
Jaki brainrot zwierzak został tutaj przedstawiony?
Uh, gangster futera criminalera. I do...
Przyjrzyj się uważnie i spróbuj rozwiązać.
Frigo Camelo, buffo fardello, nel centro della città, tra macchine.
Spróbuj rozpoznać ten mem po emotkach.
Trick track barabum, il mio mantello fa rum rum. Nel cuore di un bosco stravagante.
Kim jest ta postać?
Giraffa celeste, viaggio agreste, dans la lune tutta dorata. La
Dzięki za wspólną zabawę. Jeśli twój mózg przetrwał ten brainrotowy szał, kliknij subskrypcję i zostaw śmieszną emotkę w komentarzu. Więcej szalonych emoji zagadek już w drodze, więc bądźcie czujni. Kolejna zagadka już czeka na ekranie.